Starsza pani po raz pierwszy podróżuje samolotem. Jest bardzo niespokojna, więc modli się i szepcze.
Boże, pomóż nam szczęśliwie wylądować.
Podchodzi do niej stewardesa i pyta, czy czegoś nie potrzebuje. Starsza kobieta odmawia i modli się ponownie.
Panie, pomóż nam szczęśliwie wylądować.
Proszę pani, nie powinna się pani tak martwić.
Mówi stewardesa.
W historii lotnictwa nigdy nie zdarzyło się, aby samolot nie powrócił na ziemię.
Lord Bamington szepcze do pokojówki.
Agato, jeśli odwiedzisz mnie dziś wieczorem, podaruję ci perłowy naszyjnik.
A jeśli pani się o tym dowie?
W takim razie naszyjnik trafi do niej.
Dawno temu stary Indianin powiedział swojemu wnukowi jedną życiową prawdę. Wewnątrz każdego człowieka toczy się walka bardzo podobna do walki dwóch wilków. Jeden wilk reprezentuje zło, zawiść, zazdrość, żal, egoizm, ambicje, kłamstwo. Drugi wilk reprezentuje dobro, pokój, miłość, nadzieję, uprzejmość, prawdę, życzliwość, dobroć, lojalność. Mały Indianin, poruszony do głębi słowami dziadka, zastanowił się przez kilka chwil, a następnie zapytał.
Dziadku, który wilk wygra na końcu?
Na twarzy starego Indianina pojawił się nikły uśmiech i odpowiedział. Zawsze wygrywa ten wilk, którego karmisz. Żołnierz otrzymał list od swojej narzeczonej. Panna młoda poinformowała go, że nie chce już wychodzić za mąż i poprosiła o zwrot jej zdjęcia. Żołnierz włożył kilka zdjęć i list do koperty.
Droga Mildred, zapomniałem już jak wyglądasz, więc przesyłam ci zdjęcia kilku moich narzeczonych. Proszę, wybierz swoje, a pozostałe odeślij do mnie.
Józef otrzymuje od Rabinowicza zaproszenie na srebrne wesele. Na końcu zaproszenia jest napisane: Tym przyjaciołom, którzy nie mogą do nas przyjechać, prezenty zostaną zwrócone. Józef mówi o tym swojej żonie.
Niewysłanie prezentu jest niewygodne, ale jest wyjście. Jeśli nie pójdziemy do Rabinowicza, zwrócą nam prezent.
Podjąwszy decyzję, Józef idzie do sąsiada i prosi o pożyczenie na kilka dni bardzo drogiego srebrnego kandelabru, który następnie wysyła do Rabinowicza wraz z gratulacjami. Mijają trzy dni, pięć dni, tydzień, dwa dni. Kandelabr nie zostaje zwrócony. Po kolejnym tygodniu Józef mówi o tym swojej żonie.
Wygląda na to, że Rabinowicz zapomniał o mnie i o kandelabrze. Odwiedzę go i dyskretnie napomknę o zwrocie prezentu.
Józef przychodzi do Rabinowicza, a ten spotyka go i mówi No, nareszcie, mój drogi. A właśnie mówiłem żonie, że jeśli Józef nie może dziś do nas przyjechać, to wieczorem wyślemy mu kandelabr. Po zakończeniu nabożeństwa ksiądz ogłosił
W przyszłą niedzielę będę mówił do was na temat kłamstwa. Aby łatwiej było wam zrozumieć, o czym będzie mowa, przeczytajcie wcześniej w domu 17 rozdział Ewangelii, według Marka.
W następną niedzielę ksiądz przed rozpoczęciem kazania ogłosił.
Proszę tych, którzy przeczytali 17 rozdział, aby podnieśli ręce.
Prawie wszyscy obecni podnieśli ręce.
To właśnie z wami chciałem porozmawiać o kłamstwie.
Powiedział ksiądz.
Faktem jest, że w Ewangelii według Marka nie ma 17 rozdziału.
Jeden człowiek mówi do drugiego.
Jestem bardzo oszczędny. Nawet zatrzymuję zegar w nocy, żeby nie zużywać mechanizmu na próżno.
A jeśli będziesz potrzebował znać godzinę w nocy?
W tym celu zawsze mam przy sobie puzon.
A jak ci pomaga?
Wystarczy wyjść na zewnątrz i zagrać na nim coś głośno. W odpowiedzi ktoś na pewno krzyknie przez okno. Co za idiota hałasuje o trzeciej nad ranem.
Pod koniec wykładu z gotowania nauczyciel mówi do studentów. I pamiętajcie, że dobry kucharz nic nie traci. Na przykład, jeśli po bankiecie zostanie po jedzeniu duszona marchewka, to z niej, dodając kilka rzeczy, można zrobić dobry budyń. Zrozumiałeś? Jakieś pytania? Z widowni dochodzi niezdecydowany głos.
A co jeszcze można zrobić z tego budyniu, jeśli pozostanie niezjedzony?
Pacjent po raz kolejny przychodzi do lekarza ze skargą. Panie doktorze, nie po raz pierwszy mówię panu, jestem naprawdę chory.
A ja panu mówię, że to pan sam się zindoktrynował. Pan nie ma żadnych chorób.
Ale czuję się bardzo źle.
To wszystko twoja wyobraźnia. Po prostu powtarzaj. Jestem zdrowy i poczujesz się dobrze.
Dziękuję, doktorze. Pacjent wstaje i zamierza wyjść. Lekarz mówi zakłopotany.
Czekaj, zapomniałeś zapłacić?
To tylko pańska wyobraźnia, doktorze. Po prostu powtarzaj sobie, zapłacono mi, a będziesz w świetnym nastroju. Samolot z Afryki ląduje na lotnisku. Na pokładzie jest tylko jeden pasażer, a ładunek w bagażu to 100 palm bananowych. Poinformowani o tym celnicy liczą na spory zysk. W końcu 100 palm to ładunek handlowy, podlegający dodatkowym opłatom.
Celnik pyta.
Dzień dobry, co pan przewozi?
W odpowiedzi mężczyzna w milczeniu wyciąga do celnika formularz deklaracji, który brzmi Gaj palmowy, jeden egzemplarz. Samolot zbliża się do Zurychu. Pilot zwraca się do kontrolera ruchu lotniczego.
Podaj mi dokładny czas.
Kontroler ruchu lotniczego pyta, do jakiej linii lotniczej należy twój samolot?
Powtarzam. Podaj mi dokładną godzinę.
Powtarzam pytanie, do jakiej linii lotniczej należy samolot? Wściekły pilot pyta z irytacją.
Pytam o dokładną godzinę. Jakie to ma znaczenie, do jakiej linii lotniczej należy mój samolot?
To duża różnica. Jeśli lecisz liniami Swiss Air, dokładny czas to 14 godzin, 30 minut i 20 sekund. Jeśli lecisz Air France, dokładny czas to 14 godzin i 30 minut. A jeśli lecisz liniami Aeroflot, to jest wtorek. Profesor, chcąc pocieszyć zaniepokojonego studenta, mówi do niego po przyjacielsku: Wygląda na to, że już się znamy. Nie spotkaliśmy się wcześniej?
Tak, profesorze, byłem u pana w zeszłym roku, ale niestety nie zdałem egzaminu.
Cóż, tym razem jestem pewien, że wszystko pójdzie dobrze. Nie pamiętasz, jakie było pierwsze pytanie, które zadałem ci na ostatnim egzaminie?
Pamiętam, panie profesorze. Zapytał pan, czy my się już wcześniej nie spotkaliśmy?
Angielskie forum internetowe. Jeden z użytkowników zadaje pytanie,
Panowie, powiedzcie mi, jak pozbyć się duchów z zamku?
otrzymuje radę. Wynajmij go na tydzień cyganom. Mija kilka miesięcy. Ten sam użytkownik zadaje pytanie.
Panowie, powiedzcie mi, jak pozbyć się cyganów z zamku.
W samolocie jeden z pasażerów zachorował. Stewardesa pyta, czy w samolocie jest lekarz. Jeden z pasażerów wstaje i udziela niezbędnej pomocy medycznej, po czym wraca na swoje miejsce. Osoba siedząca obok pyta go, co się stało?
Mężczyzna poczuł się źle. Jestem lekarzem, więc mu pomogłem.
I wystawiłeś rachunek za swoje usługi?
Nie, to mój obowiązek. Dlaczego pan pyta?
Chodzi o to, że jestem prawnikiem i na twoim miejscu wystawiłbym rachunek.
Dziękuję za radę. Prawdopodobnie kiedyś z niej skorzystam.
Wkrótce samolot wylądował, a kiedy lekarz wrócił do domu, znalazł w skrzynce pocztowej rachunek na 80 dolarów z napisem za poradę prawną w samolocie.
Poważny biznesmen przychodzi do rabina.
Rebbe, mam problem. Fabryka przynosi same straty, nie ma dyscypliny. Wydajność pracy jest zerowa, długi rosną. Co powinienem zrobić?
Weź Talmud, włóż go pod pachę i obejdź całą fabrykę dwa razy dziennie. Miesiąc później radosny biznesmen przychodzi do rabina i mówi:
Teraz wszystko jest w porządku. Kradzieże ustały, obiboków zwolniono, wydajność wzrosła, długi się skończyły. W czym tkwi sekret?
Kierownik musi być stale w swoim zakładzie produkcyjnym i przyglądać się wszystkiemu, co się tam dzieje.
Do czego służy Talmud?
Dla solidności. Do milionera podchodzi nieznajomy młodzieniec i mówi:
Panie Rabinowicz, chcę panu zaproponować biznes, na którym możemy zarobić 300 tysięcy od ręki.
Ciekawe, co to za biznes.
Słyszałem, że daje pan córce posag w wielkości 600 tysięcy.
I co?
Cóż, wezmę ją za pół ceny.
Młodzi rodzice przyprowadzili swojego nowonarodzonego syna do lekarza. Lekarz zbadał go i powiedział: Gratulacje, macie bardzo piękne dziecko.
Chyba to samo mówi pan wszystkim młodym rodzicom.
Nie tylko tym, których dzieci są naprawdę ładne.
A co pan mówi reszcie?
Twoje dziecko jest do ciebie bardzo podobne. Dwóch ludzi stawia na drodze znak z napisem Stój, koniec jest bliski, zawróć, zanim będzie za późno. Obok nich z zawrotną prędkością przejeżdża ciężarówka, której kierowca ignoruje ostrzeżenie. Ciężarówka znika za rogiem, a stamtąd słychać huk i głośny plusk. Jeden mówi do drugiego.
Wygląda na to, że miałeś rację. Powinieneś był napisać po prostu most jest zniszczony.